Bądź mną, Paweł, level 34. Mieszkasz w znanym nadmorskim mieście na literę K. Piękne plaże, ciepły klimat i wszelaka zwierzyna do przeróbki na parówki bądź pancerze. Ty pracujesz w straży miejskiej. Przez wiele lat praca codziennie taka sama. Monotonia i brak emocji. Nudy.jpg. Ale lubisz swoją pracę, bo chronisz mieszkańców. Po robocie uczysz się szermierki. Marzysz o tym, by pewnego dnia pokazać wszystkim, jak zwinnie wywiasz mieczem. Do miasta przyjeżdżają jakieś ważniaki. Zajmują cały rynek i okolice. Przejmują ważne stanowiska. Rządzą według własnych zasad. Nowy szefunio Andrzej lubi mieć wszystko pod kontrolą, a sprzeciwy karze bardzo surowo. Trwa to już kilka tygodni. Przez cały czas ogłaszają, że potrzebni nowi strażnicy. Podobno w mieście nie jest do końca bezpiecznie. Ktoś porywa ludzi. Sprzedawca z targu został okradziony. Andrzej rozkazuje ci zająć się sprawą i złapać winnych. Zajebioza.png. Dalej patrolujesz, ale nic nie widzisz. Czujesz się trochę bezradny i nieco zrezygnowany, bo nie masz pojęcia, gdzie szukać porywaczy i złodziei. Co z tego, że dostałeś ekstra zadanie, skoro nie umiesz go wykonać? Smuteczek.gif. Twoja praca staje się coraz bardziej monotonna, a ty sam czujesz się coraz bardziej znudzony i zagubiony. Patrole jak zwykle przy kościele. Stary, czarnoskóry ksiądz już cię wkurwia, bo od tygodni co mszę ma to samo kazanie. Było morze, z morza powstał ląd, a na lądzie było życie. Beka z katoli.photoshop. Przenoszą cię w robocie na inne miejsce. Dobrze, bo nie musisz już słuchać tych głupot. Patrole obok kuśni. Głowa pęka od stukania młotem w kowadło. Dajcie mnie z powrotem do księdza Murzynka, proszę. Środa rano. Podczas jednego z patroli mijacie jakiś obdartus w leciwym ubranku. Nieznajomy, ale skądś go kojarzysz? O kurwa. Chuj. Poszukiwany listem gończym. Ucieka. Zdajesz raport Andrzejowi. Andrzej mówi, że go zna.
Paweł, nic mu nie rób, to dobry chłopak jest, nie chcę, żeby coś mu się stało.
Jesteś trochę zdezorientowany, ale ostatecznie postanawiasz zauszać swojemu przełożonemu i zostawiasz nowego kalesoniarza w spokoju. Po tygodniu nowy przybysz zaczyna pracować u kowala. Mijasz go codziennie. Tydzień później też zostaje strażnikiem miejskim. Ja cię pierdolę, ty tyle harowałeś, żeby nim zostać. 3 jebitne lata pracy, każdy rok jako czeladnik u innego mistrza, bo lubisz różnorodność, a on to robi w tydzień. Wszyscy inni też są zaskoczeni, że taki niepozorny gość potrafi tak szybko znaleźć sobie tak dobrze płatną pracę i zadomowić się w mieście w tak krótkim czasie. Kurwa, No musisz przyznać, że niezły typ jest, ale chyba nie wie, w co się wpakował. No nic, dalej patrolujesz miasto. Przy okazji zaczynasz lepiej go poznawać i odkrywasz, że to naprawdę fajny facet jest, z którym warto zaprzyjaźnić się. Podobno znalazł i sklepał złodziei, których ty szukałeś. Szacuneczek. Ale nowy przestaje pojawiać się w robocie. Wszyscy są zaniepokojeni i nie wiedzą, co się z nim stało. Pewnie nie wytrzymał na tych patrolach i spierdolił. Ale niedługo potem wraca i informuje, że znalazł porywaczy, że udało mu się odbić porwanych, a samych złoczyńców zbić na kwaśną kapustę. Dobry jest. No i znowu gdzieś poszedł. Mija tak tydzień. Hinba w mieście, bo zabili jednego z ważniaków. Mają winnego, pracownik niedalekiej farmy. To Benek, level 36. Będzie wieszany. Gdy tylko nadchodzi ten czas, do miasta wraca nowy. Oczyszcza Benka z zarzutów i znajduje prawdziwego winnego. Przywódca ważniaków jest pod wrażeniem tego, co zrobił ten gościu, więc postanawia go też zatrudnić jako ważniaka.
Nowy, od dzisiaj też będziesz ważniakiem.
Nowy znowu znika, no prawie jak murzyn na pasach. Raz jest, a raz go nie ma. Sobie dalej patrolujesz, nic się w mieście nie dzieje. Znowu nudy.jpg. Kolejny tydzień, nowy wraca, ciągle gada o zamku i smokach. Chyba się naoglądał gry o tron. Buja się po mieście z ekipą. Wódz ważniaków na wkurwie. Dzieje się coś niedobrego. Nowy z ekipą podpierdala ważniakom surę i wypierdala. Znowu inba. Ważniaki opuszczają miasto. Andrzej zostaje. O kurwa, jaka zajebista robota. Mija miesiąc. Ważniaków jak i tego nowego dalej nie ma. Masz nocki. Nudy, nudy, nudy.jpg.
Alarm!
Alarm!
Straż!
Straż!
Alarm! Skasuję gnojka.
Alarm!
Ktoś napada na miasto. Jakie zielone wielkoludy. O kurwa, o kurwa, o kurwa, to orkowie, o ja cię pierdolę. Mają ogromne topory, a ty zapałkę. Jednak jako przykładny strażnik chcesz ochraniać obywateli. Uderzasz raz, dwa i chuj, skończyło się. Dedek na hita od zielonego wielkoluda. Ale zajebiste żyćko.